Hola, ¿qué tal? Jestem Agata i jestem nauczycielką języka hiszpańskiego. Na co dzień prowadzę swój kanał na YouTubie, Agata Uczy, gdzie zamieszczam lekcje tego pięknego języka. Tym razem przygotowałam dla Was specjalną serię lekcji, które ułatwią Wam porozumiewanie się po hiszpańsku w trakcie Camino de Santiago. Zaczniemy sobie od podstawowych słówek oraz przedstawiania się. Na początek podstawowe słówka. El camino, droga, ścieżka. Caminar, chodzić, iść ścieżką. El peregrino, pielgrzym. La peregrinación, pielgrzymka. El albergue, schronisko. El hospitalero, gospodarz. Na trasie albo w schronisku z pewnością konieczna może okazać się umiejętność przywitania się i przedstawiania po hiszpańsku. Dlatego warto znać zwroty związane z powitaniem, czyli buenos dias, dzień dobry, rano, tak mniej więcej do pory obiadowej. Buenas tardes, dzień dobry po południu, po obiedzie. Buenas noches, dobry wieczór albo dobranoc też na pożegnanie. Bardzo często słyszy się także po prostu hola, ¿qué tal? Cześć, co tam, jak się masz? Jeśli przyjdzie nam odpowiadać na tego typu pytanie, najczęściej mówimy po prostu bien albo muy bien, czyli dobrze lub bardzo dobrze. Jeśli coś jest nie tak, możemy oczywiście powiedzieć así así, czyli tak sobie, albo mal, źle, ale wówczas musimy liczyć się z tym, że napotkana osoba będzie dopytywać, czy coś się nam stało. Standardem jest mówienie właśnie po prostu bien albo muy bien, czyli dobrze albo bardzo dobrze, tym bardziej jeśli nie chcemy wdawać się w szczegóły naszego samopoczucia. Jeśli musimy się przedstawić, najprościej powiedzieć soy i tutaj podajemy imię, na przykład soy Agata, jestem Agata. Ewentualnie me llamo plus imię, czyli mam na imię. Na przykład me llamo Agata, mam na imię Agata. Jeśli poznajemy nowe osoby, z pewnością przydadzą nam się zwroty takie jak mucho gusto, bardzo mi miło, igualmente, nawzajem. Na pożegnanie możemy powiedzieć po prostu adios lub hasta luego. Mam nadzieję, że taka lekcja Wam się przyda. Następnym razem poznamy zwroty, które z pewnością przydadzą się Wam w trakcie szukania noclegu, czy też już w samym schronisku. Mam nadzieję, że do zobaczenia. Hasta luego!